Gaslighting is a type of psychological manipulation in which an abuser attempts to gain power and control over another by sowing seeds of self-doubt and confusion, deliberately and systematically feeding false information, intentionally distorting reality, and coercing the victim into constantly questioning themselves.
Gaslighting to rodzaj manipulacji psychologicznej, w której sprawca próbuje zdobyć władzę i kontrolę nad drugą osobą, zasiewając ziarna zwątpienia i dezorientacji, celowo i systematycznie podając fałszywe informacje, celowo zniekształcając rzeczywistość i zmuszając ofiarę do ciągłego kwestionowania siebie. Termin ten pierwotnie wywodzi się z filmu Gaslight z 1944 roku, w którym agresywny mąż kobiety powoli przekręca i kształtuje jej rzeczywistość, aż uwierzy, że musi oszaleć.
The term originally derived from the 1944 film Gaslight, in which a woman's abusive husband slowly twists and shapes her reality until she believes she must be going insane.
Pod wieloma względami jest to podobieństwo do metafizycznej kondycji człowieka, ciągłego zamieszania, sprzeczności i mylącej natury tego świata.
In many ways, this parallels the metaphysical plight of the human condition, the constant confusion, contradictions, and confounding nature of this realm.
W większości religii, w tym zwłaszcza w religiach abrahamowych, Bóg jest rzekomo wszechwiedzący, wszechmocny, wszechobecny, całkowicie kochający, życzliwy i doskonały pod każdym względem.
In most religions, including and especially the Abrahamic faiths, God is purported to be omniscient, omnipotent, omnipresent, wholly loving, benevolent, and perfect in every way.
Jednocześnie jednak Bóg ten jest stwórcą wszystkich rzeczy, w tym szatana i wszelkiego istniejącego zła.
Yet at the same time, this God is the creator of all things, including Satan and every evil that exists.
Każda pojedyncza negatywna, torturująca, bolesna, irytująca, przerażająca, tragiczna, obrzydliwa, zdeprawowana i wręcz zła rzecz w istnieniu została stworzona, zatwierdzona i skodyfikowana przez tego rzekomo doskonałego stwórcę.
Every single negative, torturous, agonizing, infuriating, terrifying, tragic, disgusting, depraved, and downright evil thing in existence was created, condoned, and codified by this supposedly perfect creator.
Każdy drapieżnik, pasożyt i psychopata, każda choroba, śmierć i klęska żywiołowa, każda choroba, cierpienie i posortowana rzecz pod słońcem jest usankcjonowana przez tego świętego, kochającego i życzliwego Boga.
Every predator, parasite, and psychopath, every disease, death, and natural disaster, every sickness, suffering, and sordid thing under the sun is sanctioned by this holy, loving, and benevolent God. How can such a clear contradiction not raise constant suspicion in believers?
Jak taka wyraźna sprzeczność może nie wzbudzać ciągłych podejrzeń u wierzących? Arthur Schopenhauer powiedział: są dwie rzeczy, które uniemożliwiają uwierzenie, że ten świat jest udanym dziełem wszechmądrej, wszechdobrej i jednocześnie wszechpotężnej istoty.
Arthur Schopenhauer said, "There are two things which make it impossible to believe that this world is the successful work of an all-wise, all-good, and at the same time all-powerful being.
Po pierwsze nędza, która obfituje w nim wszędzie, a po drugie oczywista niedoskonałość jego najwyższego produktu, człowieka, który jest karykaturą tego, czym powinien być.
Firstly, the misery which abounds in it everywhere, and secondly, the obvious imperfection of its highest product, man, who is a burlesque of what he should be. These things cannot be reconciled with any such belief.
Tych rzeczy nie da się pogodzić z żadną taką wiarą. Jeśli ich o to zapytasz, zwykle odpowiadają, że szatan i człowiek są winni całemu złu tego świata, a dobry Bóg pozwala na zło tylko w imię wolności.
If you ask them, they tend to respond that Satan and man are to blame for all the evils of this world, and that the good God only allows evil in the name of freedom.
Innymi słowy, kiedy zaczynasz kwestionować obfite nadużycia i niepotrzebne zło tego świata, Bóg nagle staje się największym dopuszczającym, a nie najwyższym stwórcą.
In other words, when you start questioning the abundant abuses and unnecessary evils of this world, God suddenly becomes the great allower rather than the supreme creator. In short, they have been gaslighted into accepting that God simply allows evil, rather than the truth that he created, maintains, and sustains evil.
Krótko mówiąc, zostali oni nakłonieni do zaakceptowania tego, że Bóg po prostu pozwala na zło, a nie prawdy, że to On stworzył, utrzymuje i podtrzymuje zło. W obliczu każdego zła, każdego okrucieństwa i tragedii, zamiast być wszechmocnym, wszechwiedzącym, wszechobecnym, Bóg nagle staje się bezsilny, zdystansowany i niewidzialny.
In the face of every evil, every atrocity and tragedy, rather than being omnipotent, omniscient, and omnipresent, this God suddenly becomes impotent, aloof, and invisible.
Ale Bóg jest z definicji wszechmocny czy wszechpotężny i musi być, w przeciwnym razie musiałby zostać przedefiniowany jako półbóg.
But God is by definition omnipotent, meaning all-powerful, and must be, otherwise would have to be redefined as a demigod.
Dlatego ten abrahamiczny stwórca jest albo gaslighterem, albo półbogiem i nie może być prawdziwym, tradycyjnym, monoteistycznym Bogiem przez duże G, przez duże B.
Therefore, this Abrahamic creator is either a gaslighter or a demigod, and cannot be the true, traditional, monotheistic, capital G God. First, the Abrahamic God gaslights believers into thinking Satan is some uncontrollable separate entity responsible for all negativity and evil in the world.
Po pierwsze, abrahamowy Bóg podsyca wierzących w myślenie, że szatan jest jakimś niekontrolowanym, odrębnym bytem odpowiedzialnym za wszelką negatywność i zło na świecie. W rzeczywistości jednak, ponieważ Bóg jest z definicji wszechmocny, wszechpotężny, wszechwiedzący i wszechobecny, Bóg musi wiedzieć wszystko, mieć władzę nad wszystkim i istnieć nawet w samym szatanie.
In reality, however, since God is by definition omnipotent, all-powerful, omniscient, all-knowing, and omnipresent, all-pervasive, God must know everything, have power over everything, and exist even within Satan himself.
W tym sensie abrahamowy Bóg używa szatana jako kozła ofiarnego i skutecznie usuwa swoją winę z każdego zła i niedoskonałości.
In this sense, the Abrahamic God uses Satan as a scapegoat and effectively removes himself of blame for every evil and imperfection.
On nadal jest święty, dobry, życzliwy i doskonały, tylko ten wredny szatan zawsze sprawia problemy.
He is still holy, good, benevolent, and perfect, you see. It is just that pesky Satan always causing problems.
Następnie Bóg poprzez swojego kozła ofiarnego, szatana, manifestuje się poprzez węża ofiarnego w ogrodzie Eden, który manipuluje Ewą, aby złamała poprzednią obietnicę, którą złożyła Bogu.
Next, God, through his scapegoat Satan, manifests through the scapegoat serpent in the Garden of Eden, who manipulates Eve into breaking a previous promise she had made with God.
Z powodu tego tak zwanego grzechu pierworodnego każdy człowiek urodzony na zawsze po nim, aż do dnia dzisiejszego, jest uważany za grzesznego i zasługującego na karę przez tysiące lat z powodu złamanej obietnicy kozła ofiarnego Ewy.
Due to this so-called original sin, every human born forever thereafter, until this very day, is said to be sinful and deserving of punishment for thousands of years because of scapegoat Eve's broken promise.
Wierzący w tę historię zaczynają rozwijać ostry duchowy syndrom sztokholmski, powodując, że obwiniają siebie i wierzą, że oni i cała ludzkość są pokornymi grzesznikami, niegodnymi i upadłymi, potrzebującymi odkupienia przez Zbawiciela.
Believers of this story start to develop an acute spiritual Stockholm syndrome, causing them to blame themselves and believe that they and all of humanity are lowly sinners, unworthy and fallen, in need of a Savior's redemption.
Nic z tego nie powinno wydawać się zaskakujące, heretyckie lub bluźniercze, ponieważ abrahamiczny Bóg jest często przedstawiany w Biblii jako mściwy, bezlitosny, arogancki, zuchwały, niepewny i niezdecydowany, pokazany jako zabójca, dzieciobójca i ludobójca.
None of this should seem surprising, heretical, or blasphemous, since the Abrahamic God is often portrayed in the Bible as being vengeful, vindictive, arrogant, impudent, insecure, and indecisive. He is shown to be homicidal, filicide, Infanticidal, and genocidal, orders human and animal sacrifices from followers, and drowns nearly everyone alive, hundreds of thousands, for behaving against his bidding.
Nakazuje składanie ofiar z ludzi i zwierząt przez wyznawców i topi prawie wszystkich żywcem setki tysięcy za zachowanie niezgodne z jego rozkazami. Jest to ten sam Bóg, który stworzył drapieżny łańcuch pokarmowy, w którym każda żywa istota musi zabijać i konsumować ciała innych żywych istot, aby przetrwać.
This is the same God that created the predatory food chain where every living being has to kill and consume the bodies of other living beings in order to survive.
Żąda adoracji, uwielbienia i posłuszeństwa, jednocześnie rzekomo pozwalając na całkowitą wolność.
He demands adoration, worship, and obedience, while at the same time supposedly allowing for complete freedom.
Zamiast widzieć to szaleństwo takim, jakim jest, wielu ma czelność nazywać ten system doskonałym i postrzegać cykl nieustannego cierpienia jako piękny krąg życia.
Rather than seeing this insanity for what it is, many have the gall to call this system perfect and see the cycle of incessant suffering as some beautiful circle of life.
Jak powiedział Arthur Schopenhauer, ten świat nie mógł być dziełem wszechkochającej istoty, ale diabła, który powołał stworzenia do istnienia, aby rozkoszować się widokiem ich cierpień.
As Arthur Schopenhauer said, this world could not have been the work of an all-loving being, but that of a devil who had brought creatures into existence in order to delight in the sight of their sufferings.
Nawet New Age'owcy poddają się podobnym systemom wierzeń, twierdząc, że w rzeczywistości wybieramy wszystko w naszych wcieleniach na ziemi, od naszych rodziców, przyjaciół i wrogów, po wszystkie nadużycia, które znosimy i tragedie, których doświadczamy.
Even New Agers gaslight themselves with similar belief systems, claiming we actually choose everything about our incarnations on earth, from our parents, friends, and enemies, to all abuses we endure and tragedies we suffer. Similar to children of toxic parents, they tend to justify their abusive upbringings as tough love and learning opportunities, then continue to repeat poor parenting behaviors themselves.
Podobnie jak dzieci toksycznych rodziców mają tendencję do usprawiedliwienia swojego krzywdzącego wychowania jako twardej miłości i możliwości uczenia się. Następnie sami powtarzają złe zachowania rodzicielskie. Całe cierpienie, negatywność i zło przypisuje się Bogu, który chce, aby twój ból czegoś cię nauczył, a jeśli złe rzeczy wciąż się zdarzają, to tylko dlatego, że nie nauczyłeś się jeszcze swojej lekcji.
All suffering, negativity, and evil is attributed to God wanting your pain to teach you something. And if bad things keep happening, it's just because you haven't learned your lesson yet. As Howdy Mickoski wrote, the standard presentation is that this world was created by a loving God who cares about us.
Jak napisał Howdy Mickoski, standardowa prezentacja jest taka, że ten świat został stworzony przez kochającego Boga, który troszczy się o nas. Czy to naprawdę pasuje do twojego doświadczenia świata i doświadczeń tych, których widzisz wokół siebie?
Does that really match your experience of the world and the experiences of those you see around you?
Jak kochające bóstwo mogłoby nie wkroczyć i nie pomóc, aby pozwolić na kontynuację ogromnego cierpienia na ziemi?
How could a loving deity not step in and help, but let all the massive suffering on earth continue?
Ale pozwolić właśnie na kontynuację tego cierpienia?
Perhaps because the Creator, whoever it is, wants the suffering.
Być może dlatego, że Stwórca, kimkolwiek jest, chce tego cierpienia, dlatego nie wkracza do akcji.
That is why they are not stepping in.
Cały Bóg kocha nas
The entire God loves us and me is a big lie that all religions in the New Age are trapped under.
i mnie jest wielkim kłamstwem, pod którym uwięzione są wszystkie religie nowej ery.
They find ways to turn the torture of this world into a wonderful message and learning from life.
Znajdują sposoby, aby zamienić tortury tego świata w cudowne przesłanie i naukę ze światła. Czy naprawdę myślisz, że Bóg chce, aby ośmioletnie dziecko zostało pobite, dziewczyna zgwałcona lub pies torturowany przez właściciela?
Do you really think God wants an 8-year-old kid to get beat up, a girl to get or a dog tortured by its Careful examination would reveal that the demiurge or Satan wants that.
Dokładna analiza wykazałaby, że demiurg lub szatan tego chce.
The idea that God loves us is a key foundation pillar upon which this entire matrix is built.
Idea, że Bóg nas kocha, jest kluczowym filarem, na którym zbudowany jest cały Matrix. Jest to tak silny fundament, że wielu ludzi wpadnie nawet w gniew i przemoc, jeśli zasugerujesz, że jest inaczej, ponieważ gdyby to przekonanie okazało się fałszywe, każde inne powiązanie z tą rzeczywistością również musiałoby zostać zakwestionowane.
It is such a strong foundation that many people will even get angry and violent if you suggest otherwise. Because if this belief were found to be false, every other connection to this reality would also have to be questioned.
Tak więc wiara w to, że Bóg mnie kocha, jest jednym z najtwardszych orzechów do zgryzienia.
Thus, the God loves me belief is one of the hardest nuts to crack.